Split, miasto Dioklecjana. Nie bez powodu nazywany stolicą Dalmacji i miastem słońca. Jest najbardziej znanym i drugim co do wielkości pod względem mieszkańców miastem w Chorwacji. Położony bezpośrednio nad Adriatykiem, stanowi ważny węzeł komunikacji morskiej. Zanim na mapie pojawił się współczesny Split, w miejscu obecnego Solina znajdowała się Aspalathos, osada starożytnych Greków. Historia mówi, że nazwa ta miała duży związek z roślinnością o ostrym zapachu, która porastała tamtejsze ziemie. Podczas gdy Rzymianie podbili tereny Aspalathos, zmienili nazwę miejscowości na Spalatum, a w latach 295-305 na specjalny rozkaz cesarza Dioklecjana został wybudowany ogromny pałac, stanowiący rezydencję cesarza oraz miejsce zamieszkania jego służby i podwładnych. Budowa pałacu rozpoczęta w 295 roku po Chrystusie trwała 12 lat i zakończyła się na krótko przed abdykacją Dioklecjana. Prawdopodobnie całości nie ukończono, kiedy wprowadził się tu cesarz. Chociaż pałac składa się z elementów typowych dla rzymskich willi, to jednak jest zaprojektowany jak castrum, czyli rzymski obóz wojskowy. Być może miało to związek z faktem, że Dioklecjan był przez całe życie związany z wojskiem. Po śmierci Dioklecjana budowla najprawdopodobniej nadal była zamieszkana i utrzymywana przez kolejnych cesarzy. Prawdopodobnie przebywała tu cesarzowa Galia Placydia ze swoim synem Walentynianem na krótko przed powrotem do Rawenny. Nas jednak najbardziej interesuje rzymskokatolicka katedra Splitu. Katedra, która powstała w mauzoleum Dioklecjana. Jej oficjalne wezwanie to katedra Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Można jednak spotkać się też z określeniem katedra świętego Dujama lub świętego Domniona. Legendy chrześcijańskie mówią o dwóch męczennikach z tego obszaru. Niejaki Dujam miał być uczniem świętego Piotra, straconym podczas nauczania w Dalmacji. Drugim świętym o tym imieniu, czasem nazywanym dla odmiany Domnionem, był biskupem Salony, zamordowanym z rozkazu cesarza Dioklecjana.
Katedra ta jest prawdopodobnie najstarszą i zarazem najmniejszą katedrą na świecie. Chichot historii sprawił, że powstała w mauzoleum grobowcu cesarza Dioklecjana, który bardzo okrutnie prześladował chrześcijan. Chociaż wielu turystów jest nieco rozczarowanych rozmiarem świątyni, jest zdecydowanie mniejsza od gotyckich katedr Europy, to jednak trzeba zaznaczyć, że mamy tu do czynienia ze współistnieniem wielu stylów architektonicznych, tworzących niezwykłą mieszankę. Wnętrze świątyni, choć malutkie, jest wprost naszpikowane zabytkami. Po schodach wchodzi się do ośmiobocznego budynku, dziś kościoła. To tu właśnie spoczęły doczesne szczątki Dioklecjana. Nie wiadomo, do kiedy mauzoleum pełniło swoją funkcję i co stało się ze szczątkami Dioklecjana. Pozostałości po jego sarkofagu wykorzystano do budowy okazałej ambony w katedrze. Katedra otrzymała nowe wyposażenie w okresie średniowiecza. Dobudowano tu również charakterystyczną romańską dzwonnicę. Ma ona 61 metrów wysokości. Jej budowa trwała 300 lat, od XIII do XVIII wieku. Zaraz po zakończeniu prac wieża zaczęła się przechylać. Dlatego została rozebrana i postawiona na nowo w 1908 roku. W dawnym wejściu możemy podziwiać XIII-wieczne drzwi z drzewa orzechowego. Wyszły one spod dłuta Andrija Buwiny na zlecenie arcybiskupa Bernarda. Przyczyną ich stworzenia był szybki rozwój niektórych herezji, bogomili i katarów. Stąd na drzwiach powstały wizerunki przedstawiające sceny z życia Jezusa, gdyż katarzy odmawiali mu boskości.
Po lewej stronie ołtarza głównego znajduje się średniowieczna kaplica świętego Anastazego. Za szczególnie cenną uważa się umieszczoną u dołu płaskorzeźbę ze sceną biczowania Chrystusa. Scena pokazana jest w bardzo realistyczny sposób. Jezus wyrywa się prześladowcom. Wyżej widzimy rzeźbę świętego Anastazego, a pod jego plecami przedmiot jego kaźni, młyńskie koło, które uwiązano mu do szyi przed wrzuceniem do wody. Zaraz obok w osobnej kaplicy znajduje się barokowy relikwiarz ze szczątkami świętego Domniona, Dujama, patrona katedry i Splitu.
W XVII wieku do dawnego cesarskiego mauzoleum dobudowano absydę, która pełniła również funkcję chóru dla kanoników katedralnych. Możemy w niej zobaczyć zabytkowy krucyfiks i szereg barokowych obrazów autorstwa lokalnych malarzy. Pomiędzy absydą a dawnym mauzoleum stoi bogato zdobiony barokowy ołtarz. Pod katedrą znajduje się krypta. Trudno powiedzieć, jaką funkcję pełniło to pomieszczenie w czasach starożytnych, ale z całą pewnością nie było miejscem cesarskiego pochówku. Współcześnie krypta poświęcona jest świętej Łucji. Z pozostawianych przez ludzi kartek z intencjami można wnioskować, że kult tej świętej cieszy się tu bardzo dużą popularnością. Podczas wakacyjnych wędrówek z całą pewnością warto wstąpić do Splitu. Bądź co bądź, jest to jedyne miasto na świecie wybudowane we wnętrzu pałacu.